Radio Wrocław Kultura. Teatr.
A w naszym studiu Anna Wieczorek i Marta Wiśniewska. Witajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ania po latach. <laughs>
<laughs> Wróciłam. <laughs> Mhm.
Po pięciu bodajże, może nawet sześciu.
No.
Mm-hmm, kawał czasu. I zaraz opowiesz i porozmawiamy o tym, co się wydarzyło w ciągu tych lat. Marta po raz pierwszy u nas w studiu.
Tak.
Mamy nadzieję, że będziemy się częściej spotykać. Zwłaszcza, że kończysz reżyserię, tak?
Skończyłam już w zeszłym roku, tak.
Skończyłaś już nawet. Mm.
Tak.
I co tam u ciebie po szkole? Dużo pracy?
Ym, no, <laughs> trochę to tak, trochę jej jest.
Mogłoby być więcej, tak?
Ym, po szkole jeszcze trochę jedną nogą w szkole zrobiłam taki spektakl, który był też y, dyplomem indywidualnym koleżanki, także to była jedna produkcja, no a teraz y, to był spektakl Drops.
I co to było? Aha.
I to był spektakl na podstawie takiego zbioru opowiadań Renaty Piątkowskiej o koniach i konikach. Także, także bajka dla dzieci, tak.
Ania z kolei jest aktorką Opolskiego Teatru. Bardzo znamienity teatr na mapie tych lalkowych teatrów dla dzieci i młodzieży. Macie świetny festiwal, no i nagrody, nagrody, nagrody. Sama również trochę ich zdobyłaś w ciągu tych paru lat.
Tak, to znaczy nie przesadzałabym, są na pewno <laughs> ci, którzy mają jakieś większe osiągnięcia, może też w większej skali, ale no na razie jestem bardzo wdzięczna za i współpracę z moim teatrem, którego tutaj no nie będę umniejszać absolutnie. Jestem dumna bardzo, że tam pracuję i uważam, że to jest naprawdę bardzo otwarta na nowych ludzi i nowe propozycje instytucja i festiwal też mamy naprawdę wartościowy i taki no już uznany, już, tro, już trochę tych festiwali się odbyło.
No tak, a w tym roku obchodzisz piękny jubileusz. <laughs>
Tak jest, no.
Prywatny, więc wszystkiego dobrego. Ania, chciałbym jeszcze a propos tych nagród powiedzieć, że jesteś laureatką emocji, za co ci bardzo gratuluję, ponieważ wystąpiłaś w spektaklu, który nagrodziliśmy właśnie swojego czasu emocjami, czyli laurem Radia Wrocław Kultura. Jak wspominasz dzisiaj Widma?
Z, d, d, mam dużo ciepła do tego spektaklu, pomimo tego, że on w ogóle nie był łatwy ani przyjemny, tak z pozoru, jak się, jak się, gdyby stanąć w pozycji widza, to właściwie można by pomyśleć, że to jest jakieś traumatyczne doświadczenie, bo tam postać uosobionego cierpienia może nie jest najwdzięczniejszym przedmiotem do tego, żeby to wspominać z jakąś, z jakąś czułością, ale, ale wspominam go z taką trochę nostalgią za tym, że wtedy byłam bardzo początkującą, bo dalej jestem początkującą, dopiero kilka lat pracuję w zawodzie, Miałam jakieś takie poczucie, że ten teatr naprawdę jest magiczny i że zmienia absolutnie wszystko wokół mnie, ale też wokół widzów i że naprawdę staram się absolutnie nie myśleć o tym, jakie to będzie miało konsekwencje w odbiorze, że to jest rzeczywistość, która tam skrzeczy i dotkliwie jakoś tam yy, do, doskwiera wszystkim, tylko że, że to jest ten magiczny moment, kiedy się o tym wszystkim zapomina i naprawdę można się temu tak całkowicie oddać. I za tymi emocjami właśnie czasami tęsknię.
Ja tak obserwuję oczywiście tak trochę z oddalenia, chociaż do Opola czasem mi się zdarza przyjechać, <laughs> ale raczej do Kochanowskiego, ale muszę to nadrobić w takim razie.
Koniecznie. <laughs>
Natomiast obserwuję twoją karierę, twój, twój rozwój i no, nasuwa się jedna taka refleksja, że aktorstwo to nie wszystko.
No zdecydowanie tutaj pole walki, chyba tak mogę to <laughs> nazwać, się poszerza, bo wydaje mi się, że każdy jest w stanie na jakimś tam etapie rozwoju swojej czy kariery, czy w ogóle jakiegoś takiego dorobku artystycznego stwierdzić, czy, czy to wystarczy, czy nie. I okazało się, że aktorstwo nie tyle nie wystarcza, tylko że wracam do domu i zostaje we mnie jeszcze tak dużo, że najpierw pojawiło się pisanie, a potem pojawiło się, właściwie bardzo niedawno pojawiło się stawanie po drugiej stronie sceny, czyli trochę zabawa w reżyserię. Na razie nazywam to zabawą, bo to dopiero początki. Ale y, okazało się, że to pisanie już przestało być jakiś czas temu tylko pisaniem do szuflady i staram się jakby w tym kierunku też rozwijać i chodzić na różne warsztaty. Teraz biorę udział w warsztatach Szkoła Pisania Sztuk Artura Pałygi przy Teatrze Śląskim, które bardzo polecam.
Aha.
Naprawdę bardzo rozwijające warsztaty. A, a tak poza tym, no to piszę do teatru repertuarowego też czasami. Na razie lalek, ale nie zamykam się absolutnie. I to wydaje mi się, że chyba jest moja droga, że nie mogę na razie zdecydować się na jedną, tylko muszę na razie iść tak szeroko kilkoma torami wybrać.
Ty jesteś podwójnym magistrem?
Jestem magistrem z polonistyki, tak.
Czyli też ukończyłaś to już z pełną polonistykę.
Tak, polonistyka, magister, tak.
No proszę.
Jestem, mogę być nauczycielem <laughs> języka polskiego, bo to była specjalność nauczycielska na U J.
Mhm. Marta, a twój wybór, reżyseria, to był taki pierwszy wybór? Chciałaś od razu być reżyserką teatru?
Nie, nie do końca. Ja najpierw starałam się um, dostać, jak wiele osób chyba ma taką podobną historię, na aktorstwo. <laughs> E, I, i nie dostałam się na nie.
Mhm.
Też studiowałam przez rok filologię polską tutaj we Wrocławiu. I tam się dużo takich rzeczy wydarzyło przez ten rok, że stwierdziłam, że nie, że chyba wolę te światy kreować i, i tak właśnie zdecydowałam się, że zdaję na reżyserię, no i udało mi się za pierwszym razem od razu dostać. I też chciałam zdawać od razu na ten wydział lalkarski, także był tylko Wrocław albo Białystok, no i, i już do Białegostoku nie pojechałam, bo, bo wiedziałam, <laughs> że, że się dostałam tutaj.
Bo się dostałam. A to rzeczywiście niełatwo się dostać. Ile tam parę osób, tak? Co roku przyjmujecie?
Mm, Przyjmujemy cztery co roku, ale na pewno jest tak, przynajmniej na tą wrocławską reżyserię, tak szczerze powiem, że jest łatwiej niż na inne kierunki reżyserii w Polsce, no bo jest dużo mniej chętnych, także oczywiście nie umniejszam <laughs> gdzieś tam swojego sukcesu, aczkolwiek, aczkolwiek yy, no we Wrocławiu jest to stosunkowo, nie jest to aż tak trudne jak w innych miastach.
Mhm. Jasne, można sobie wyobrazić, że młodzi ludzie wolą reżyserię dramatu po, po, po prostu niż teatru lalkowego, a także dlatego, że jest taka obawa, że zostanie się także przez na przykład aktorów w różnych teatrach zaszufladkowanym. No a to specjalista, specjalistka od teatru lalkowego, to co on nam może, ona powiedzieć? A to jest ogromny błąd, prawda?
Tak, no mi się wydaje, że to jest bardziej poszerzenie horyzontów, bo przecież my też na studiach mamy reżyserię dramatyczną, więc jakby mamy po prostu, wychodzimy z tym i z tym. Także, także no takie miałam też poczucie jeszcze przed, przed szkołą, dlatego cieszę się, że tak to, tak to wyszło wszystko.
No wyszło wspaniale i przy tym projekcie, przy którym teraz współpracujecie, no te zainteresowania polonistyczne się trochę przydały z całą pewnością. O tym za moment porozmawiamy. Ja jeszcze tutaj chciałem przypomnieć w przypadku Marty o tym, że no masz w swojej biografii tej takiej młodzieńczej Teatr Batorego, który zresztą cały czas chyba jakoś tam istnieje i gracie również od czasu do czasu.
Tak. Tak. Teraz akurat mamy taki, taki okres przestoju, ale, ale tak, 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 zdecydowanie, ale ostatnio, no właśnie też w zeszłym roku um, miałyśmy premierę spektaklu Nowe Szaty Królowej, grałyśmy go też we Wrocławiu w, tak, w Teatrze Współczesnym i dalej, dalej współpracujemy.
Się troszkę rozjechałyście po liceum, wiadomo. Mhm. We współczesnym.
No cóż, no, szukamy um, przestrzeni do grania, ale też środków finansowania, bo jesteśmy takim teatrem skrzykniętym właśnie z, z, z grona przyjaciół, także nie jest to żadna instytucja. Także gdzieś tam właśnie po, po pracy właściwie działamy, staramy się działać jeszcze razem.
Ja to tak oczywiście troszkę drążyłem jak zwykle w biogramach. Ania powiedziała, że Artur Pałyga robi świetne warsztaty z dramatu. A czego się nauczyłaś od profesor Anny Seniuk?
Od profesor Anny Seniuk. My pracowaliśmy wtedy, to był taki, taki jednorazowy warsztat na uczelni. No i przede wszystkim my pracowaliśmy wtedy na komediach Fredry Um, już nawet nie pamiętam, co ja tam, którą ja w ogóle przygotowałam z, z kolegami aktorami, ale no zdecydowanie jeżeli chodzi o rytm, o żart, o to, jak, jak to zrobić, żeby komedia była komedią, no to mistrzyni po prostu, to się nie da w ogóle. No to było zobaczyć ją na scenie, jak coś tam gdzieś też pokazywała aktorom i, i jak to przeprowadzała, to, to było niesamowite spotkanie.
No dobrze. No i tutaj jeszcze w przypadku Ani chciałem nadmienić, że uciec od rozpaczy, życie romantyczne zamknięte w monodramie. To był twój monodram, tak? To jest twój monodram.
Tak, to jest mój monodram. Jeszcze jest cały czas na afiszu. Zapraszam do Opola, można zobaczyć. Też romantycznie.
Sama sobie napisałaś?
To znaczy romantycy mi napisali, ja ich zebrałam razem i trochę powypełniałam pomiędzy, ale to jest jakby bazą są teksty romantyczne tych naszych największych romantyków i jednego zapomnianego, czyli Malczewskiego.
Romantycy. I mm, łączy was teraz Teatr na Faktach. Nie po raz pierwszy Ania i Marta pracujecie w Teatrze na Faktach i za moment właśnie o tym Teatrze na Faktach w bardzo intrygującej odsłonie porozmawiamy, ponieważ wzięliście na warsztat ballady i romanse Mickiewicza. Jak to pogodzić z teatrem dokumentalnym dwudziestego pierwszego wieku? To zaraz o tym porozmawiamy.